Trzymaj się. Miał kto zapalać? Wjeżdżają chłopaki na prom. Weź delikatnie tu. Czekaj, czekaj, czekaj. Leko do tyłu. Leko do tyłu, no. Czekaj, bo nie pamiętam, jak on był. Tu był. Dobra. Lekutko tylko. Witam cię, witam. Dobra. Picabello. Dobra. Podnieś leko do góry. Dobra. Możesz na tą paletę, okej. Mówi, że teraz ty pierwszy. <laughs> Leko tu, dobra. Nie rozpędzaj się za mocno. Dobra.
Tam gdzie jechał! To jest na miejsce na tego długiego niebieskiego.
No, dokładnie, musi zostać coś, nie?
No.
Chociaż było odwrotnie wtedy.
No ale oni się ciągną, no to ja mogę cofnąć jak chcesz.
Nie, spoko.
No.
Myślę, że wejdzie.
Nie no wejdzie, jak nie to cofnę. No.
Ale widzę, że znowu będę musiał ci przetrzeć te szyby.
Dobra, spoko.
<laughs>
Ci powiem, że ostatnio jak przetarłeś,
Co?
Mówię, że prze, przetrę mu szyby, bo pobrudził je.
ale ostatnio jak przetarłeś, to do dziś nie czyściłem.
No, no, no.
No, no widzisz?
No czyli dobrze zrobiłeś.
<laughs>
Na całą podróż mu starczy.
No.
Wierzę ci, wierzę w to, że zrobisz kolejny raz tak samo dobrze jak wtedy.
A tu mi dobrze drzwi zamknij, żeby się nie otwierały.
A wy jak z czasem lecicie za rok, czy?
Powiem ci tak.
No.
Jakbym wyjechał, to w pół do dziewiątej to bym zdążył do Tarnowa.
O pół dziewiątej. No to dupa, bo my kurwa widzisz jak z promem czekali jebany, nie?
No, domyślałem się.
Jeszcze kurwa kazałem pogasić ten. Yy, bombaje kurwa.
Słyszałem.
Jeden nie odpalał już, nie?
Aha. Ale ge geniu widzę odpalił, nie?
Geniu, tak, geniu, tak, kurwa, są, tak.
On zastrzała przeze mnie pali.
Cała tylko zasikała.
Akumulator by można e, zabrać, a tamte bańki najwyżej by, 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 by mógł zostawić. Wy, wyciąg akumulator najpierw i wtedy będziesz miał miejsce.
Kurwa, bo byś się pod wiaduktem nie zmieścił.
No, dokładnie.
Kurwa jebana.
Byłoby ciężko.
No jest to za szeroki trochę, nie?
Tak, trochę. Dobra. I długi. <laughs>
No! Jak to Krzysiek? Krzysiek!
Tyle to zrobię.
Nie, tu jest clean. Dobra. Dobra.
To przez oponę, nie wie trzeba.
No, zaraz go przypnę tylko.
Daj no mi tutaj ci za ten.
To poczekaj, muszę przynieść dłuższy, bo ten...
Bo, bo spadnie znowu tak i tak wtedy to.
Bartek.
Zauważyłem.
Skrzynka się opuści, nie?
No.
No, daj to przez opony do przodu go.
No, tylko przyniosę dłuższy pas, wiesz?
Tam coś tak, to nie spadnie. To jest ręczna ziemia.
Dobra, trzymajcie się. Obywatel Miałkowski.
Ja dziękuję bardzo.
Górą, nie dołem, nie pod, nie tu, a nie tu pod skrzynką?
Zaraz zobaczymy, kurde, gdzie będzie mu pasowało.
Bo to będzie za wysoko. Daj pod skrzynkę, tu dziurą.
Chociaż ci powiem, bo on opadnie, nie? Czy to on już jest opadł?
Nie, już jest, to jest akurat niżej.
A, dobra.
No.
Bo ostatnio opadł, przez to się pytam. <laughs>
Tak, dlatego mówię. Nie, dlatego mówię. Trzymaj.
Ten był z tyłu.
No, ale opadł, ale ten opadło.
No. Ale pas opadł, no.
Opadła skrzynka.
Znaczy skrzynka, no.
Obniżył się.
Dobra, jest. To na klocku. No i dobra.
Jest jak jest.
Teraz nie ściągnął, chyba się odpala. On tam się ładował, tam się.
Ale frajda, nie?
No.
Coś się zobaczy, coś się zwiedzi. Pogoda wam dosyć dopisała, nie?
No kurde, gorąco w diabli było.
<laughs> Dobrze, że nie mieli <clears throat> kabin zamkniętych.
Wczoraj tylko było kurwa zimno, nie? Wczoraj trochę zmarzli, nie? Bo wczoraj tak się ochłodziło momentalnie, nie?
Kurde, ja dzisiaj tutaj też tak chwilę stałem i moment się zrobił taki, że mówię, idę po jakąś, kurde, kurtkę, bo normalnie się chłodno zrobiło.
Ale dzisiaj mi się wydaje, że było cieplej niż wczoraj. Wczoraj to było taka zimno.
No.
Pojechaliśmy do Kołobrzegu, ja w sukience, to dobrze, że tylko sobie bluzę wziąłem. Gdzieś parking gdzieś od tej latarni z kilometr półtorej. Ja kurwa, tam było tak zimno. A ci też w tych kurtkach tak jechali.
<laughs> No był, był, był moment.
Ale w nocy padało jeden dzień. Ale to w nocy, nie? Jak wszyscy.
W nocy. No to no, w nocy to jeszcze pół biedy, nie?
No. Na ognisku trochę zmokli. <laughs>
Ale to ognisko się ugrzali od razu.
No.
No. Zaraz można było te <clears throat> ususzyć. No, tutaj idzie.
Ja tym busem za nimi też te kilometrów nawaliłam.
No to na pewno, nie?
No. osiemset, osiemset osiemdziesiąt pokazuje licznik.
W całości. No trochę jest, nie?
Ja się teraz do domu.
Ja patrzę.
Tak, tak, ja przypnę. <laughs>
To jest wielka skarb.
No, wiem.
Nie, nie, żółte.
Dobra.
O, załóż
Tak jest. Pamiętam. Szkolenie miałem. <laughs>
Jak?
Proszę, czterdzieści dziewięć. Na razie wszystkim, do zobaczenia.
Na razie. Powiedz mi, ta osłona będzie się tu trzymać?
To ja już się...
Bo wtedy żeś zdjął, nie? Też to pytam, żeby nie było.
Tu jest jeszcze pas?
Tak, jeszcze tam mam do spięcia tak.
Albo mówię, bo czasami bo się nosi, a później różnie.
No, dzięki. Jest, tak wiem.
Chyba ile? siedemset? siedemset czy ile kilometrów zrobili? siedemset, tak, siedemset albo mniej.
No, tutaj pani mówiła, że busem, busem za wami niby osiemset tam zrobiła z groszem, nie?
No, to praktycznie no to albo no, no siedemset siedemdziesiąt czy ileś tam.
No. To jest co jechać, nie?
Praktycznie dzień sto trzydzieści.
No.
No, ale nie, tak tragedii nie było, tak.
Nie no, ale mówię, jest co jechać, nie? Jak tak kurde tego, to jest co jechać.
No bo tak, te, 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 te.
No.
Ale tak musi być.
Dokładnie. Najważniejsze, że wam się w miarę pogoda udała, nie?
Pogoda też jest pobieda.
Tylko jeszcze było za gorąco, nie?
Dobrze, że klunkry się nie pieprzyły. Tam ten żółty coś tam się stało, aby i, i jeden tam coś miał z paliwem i to wszystko.
No, no. Z tą chłodnicą tam, nie?
To nie jest żadna awaria.
Nie, to kurde, tak.
To ma prawo. No.
To i tak cud.
No, naprawdę, to jest dobre.
<laughs> Widać, sprzęty w miarę przygotowane były.
No, ja teraz tak muszę troszkę małe poprawki zrobić, takie ulepszyć, takie coś.
Nie, to wiadomo, nie?
Gaz musi mi lżej chodzić.
Aha.
No bo tak już z przodem, tak i tak i tak i nie wiem jak to miałem trzymać.
Noga już boli. Tempomat. <laughs>
No tempomat, ale ustawiłem tempomat, to znowu e, było troszkę w dół chodzi, wszedł w obrotach, albo później jak zrobiłem troszkę więcej, to przyspieszył za mocno.
No ja wiem. Za szybko. Albo za szybko, no. No, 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 no. <laughs>
No i to taki, ale jest dobrze. Tu małą ustereczkę chyba usunąłem. Chyba muszę z tyłu koła zmienić na szersze, bo w piasku sobie lepiej radzi, ja się męczę.
Aha. No.
I za jednym razem większy, żeby szybciej szedł troszeczkę.
No i tak dosyć szybko jedzie, nie?
No bo ja żem zimą wiedziałem, że pojadę, nie?
No.
To zimą zrobiłem troszeczkę skrzynię szybszą.
Aha.
I przez to, bo tak to ja bym się wlekł, jeszcze gorszy, gorszy bym był od tych najwolniejszych.
Mm. <laughs>
Bo tu za dużo gazu to, to, to te błotniki tak latają.
No, no.
No, a bo silnik, e, on musi coś robić, a on nie robi.
No, no. On musi coś robić, no.
No. Weź teraz silnik na pusto gazu i to co, to silnik się zaraz rozleci.
No.
A jak mu w robocie to jebany idzie, że...
Ale to wtedy go słychać.
No, ale nie, tu taką ciężarówkę przypuśćmy.
<laughs> No, ja wiem. No.
No.
To za pięć godzin będziemy? Bez pauzy dojdziesz do, do, do Tarnowa?
Dzisiaj już nie dojdę.
Kurwa mać, to, to, to mamy w Tarnowie nocleg. To powiedz, o który będziesz.
Jakbym wyjechał o wpół do dziewiątej,
No to my kurwa prom mieli popierdolony, kurwa.
Pauza dziś, praca dziś.
to, to jeszcze bym zdążył, a teraz już jest dupa.
Praca już ten. Czyli robisz też pauzę.
No, no.
Ue, no to już wszystko wiemy, no to już dwóch kierowców ma pauzę. Czyli wszystko.
To który będziesz?
A on o której będzie mówił?
O południe.
To samo też robi pauzę.
A ja mogę trochę szybciej wyjechać, bo dziewięć godzin, no to myślę, że koło dziewiątej, dziesiątej powinienem być, nie?
No ale tu już zacząłeś rysować już, nie?
No.
No to, to już... Zetora nie ukradną, a bomba stoi, o kurwa.
Jest dobrze przypięty łańcuchami i za kabiną.
Nie, chodzi o głowica.
<laughs>
Głowica. Głowica jest.
Głowica to z kilkanaście tysięcy.
To Gienkowi musimy powiedzieć, kurwa, że przyjedzie później. Gienek idzie, niech idzie spać.
Gienek chyba wie.
A już wie czy nie?
Tak, bo mi się chyba pytał.
A Zosi jeszcze kapelusz został, zaraz wie, i zleci.
No nie, on jest przywiązany.
Nie!
O tak jest, a, a ta.
A dla co?
No to nic, no to kurwa to co, no to to... Albo lecimy na Tarnowo i tam będę spał, albo...
No robi pauzę, no robi pauzę, no.
No, albo, albo nie wiem co. No ja mam że tak i tak do Tarnowa dostać.
Albo namiot, albo namiot, namioty rozbiją, bo śpimy po drodze.
No.
Nie.
Dziewiątkę robimy z kierowcami na parkingu.
<laughs> No.
No, bo...
Ja mam namiot dwójkę, już mam gdzie położyć.
Ja też mam jedynkę.
No widzisz. Ja też mam dwójkę.
To walizkę, to damy radę.
No to już, no to co, no to pierwszy parking.
No to po chuj pojedziemy, to zamiast tu, daj, tu rozkładamy i koniec, kuźwa.
No, to kurwa. No.
Dalej, daj, kierowcy, po... daj tą flaszkę za rok, kurwa, pierdolimy, kurwa i chuj.
No jest.
Czy jak on dziewięć to wyczeźwieje, kuźwa.
No przecież za dziewięć godzin to możemy, jak my śpimy ostatnio po trzy i pół godziny.
Kuźwa, szkoda, myśleliśmy, że to dojdziesz,
Tak.
Od siedmiu dni po trzy i pół, cztery godziny max.
kuźwa.
No widać, zmęczenie trochę widać,
No.
A daj spokój, kuźwa, żadnych, żadnych
ale...
Ej, ale co?
więcej wypraw, kurwa, pomysłów, bo to pomysł mój, kurwa, żadnych pomysłów, jemu mówienia, bo on kombinuje potem, kurwa, koniec, koniec znajomości, kurwa, nie ma.
A co zdjęcie, co latarnia, no to coraz gorzej.
Panie Wilkiewicz, zapraszam na warsztat. Pan płaci, panie Wilkiewicz, wyjeżdżasz. Dziękuję, do widzenia.
Ale kogo pojebało, żeby
Ale fajnie było, nie?
E?
nocnikiem, kurwa, jechać?
Fajnie było.
Znaczy, no ja to zawsze chciałem, więc tak wyszło, no wiesz. No. Ty jeszcze spinasz, spinasz, a on już pospinany, kurwa.
Ty, ja już jestem pospinany, tylko kurde, on tam...
Tylko łazisz, nie wiesz co robi.
Nie, on tam kurde chyba będzie cofał też tam.
<laughs>
Dobra, ja,
Dobra,
Chuja, kurwa,
ja, ja
jedź, jedź,
już.
uciekam.
Już chlejecie, kurwa.
jedź, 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 rób pauzę.
Jadę za nim.
Dobra, trzymaj się.
Na razie, trzymajcie się.
To do zobaczenia.
No. Witam wszystkich. Przywiozłem te ciągniczki po wyprawie nadmorskiej. Przejechali całe wybrzeże i zwiedzili chyba bodajże wszystkie latarnie.
Właśnie wjeżdżam do Tarnowa i będziemy je rozładowywać.
Jak pan kierowca pospał? Dzień dobry.
Z czuwaniem, ale pospał.
Kurwa, e, wartownik był, tak?
Da, <laughs> musi być.
Myśleliście, że razem jesteście, bo jego żeśmy dojrzeli, a my potem jeszcze szukali, szukali ciebie, bo on zostawił ładowarkę i chciałby wyciągnąć prąd do dalej.
Ja byłem później, bo... Aha.
Nie było cię, no to wiadomo.
Bo koło Tomka tam nie było już miejsca, kurde, i mówię to, o, a on już nie miał czasu, to ja jeszcze pociągłem, nie?
No nie było, nie było, że się... Popatrz, echo kurwa na powietrze, a z niego woda leci.
A bo mówiłem, kurde, pozamykaj drzwi, dobrze. No drzwi były zamknięte, oczywiście nie mogłem do niego wejść, ale szyberdach otwarty.
Gdzieś, gdzieś, gdzieś lało, kurwa?
No szyberdach otwarty był.
A.
<laughs> Padało, kurde, no.
Pierdoli.
No. Ech. Utrafisz?
Nie,
<laughs> Witam.
Dobra. Wykopać dziurę?
No chyba będzie trzeba.
No, wytniemy zaraz. Tą gumę mogę zdjąć, tylko to na niewiele pewnie pomoże, nie?
Przejebane, nie? Rozładunek zarodali, nie? Czy nie?
No, no. Już zaraz mnie pakują i cisnę dalej.
To dobrze, że te pauzy są, nie?
<laughs> Z jednej strony tak.
No bo to by jeździł na okrągło.
<laughs> No.
No.
Elegancko. No. Możesz. <laughs>